Moi drodzy widzowie, kochani, witam serdecznie. Jak wiecie już po tytule, wyjeżdżam i zostawiam koniczki na trzy miesiące i was. Was może niekoniecznie, bo nagrałam sobie filmy na zapas i będą wchodzić raz w miesiącu, że was nie zostawiam. Jak wrócę, to będziemy działać jeszcze, jeszcze, jeszcze bardziej i myślę, że kontentowo też będzie wam się podobać. Po prostu chciałabym zarobić na swoje marzenia. Muszę po prostu koniczki zostawić, bo jadę do Szwajcarii do pracy. Koniczki zostają i będą mieć, moi drodzy, opiekę na najwyższym poziomie, jaką kiedykolwiek chyba mogą konie mieć u mojej znajomej. Na pastwiskach wielkich, hektarowych, kurczę, z laskiem, z, ze strumyczkiem swoim własnym. Będą jak w raju mieć. Oczywiście moja rodzinka będzie do nich przyjeżdżać i będziemy dzwonić na kamerach. O, Hakamada. Będziemy <laughs> dzwonić na kamerach, bo będzie na pewno mi bardzo ciężko zostawić ich na trzy miesiące. Z racji tego, że jestem tutaj z nimi codziennie, dzień w dzień, a z Hakamadą w szczególności przez te sześć lat, odkąd ją mam. Zapraszam Was do dzisiejszego odcineczka, bo dzisiaj sobie przetestujemy, jak Haki na podwójnej lonży chodzi. I będzie fajnie, no, nie ma co się smucić. Kanał gamingowy dalej będę prowadzić, więc filmy z Minecrafta będą ze Star Stable i z Rival Stars Horse Racing. Więc Was zapraszam na mój drugi kanał gamingowy. Tam będą aktualne filmy. No. A że wyjeżdżamy w czerwcu, znaczy ja wyjeżdżam w czerwcu, koniki też jedziemy rajdem do znajomej, więc będziecie jeszcze mieć jeden film przed, po tym filmie jeszcze jeden będziecie mieć taki aktualny z rajdu właśnie. Zobaczymy, jak koniki będą szły, bo to będzie całkowicie nowa trasa. Weźmiemy sobie Hakamadę na lonżę, bo przyszła mi z Pasikonika paczka z podwójną lonżą. Zaraz wam pokażę. Tak się prezentuje podwójna lonża z firmy Q H P. O, w takim jeszcze ładnym opakowaniu, kurde, Hakamada. Na hakama-, z Hakamadą na podwójnej lonży pracowałam chyba dwa razy albo trzy. A to jest bardzo fajne, kurde, ćwiczenie, żeby konia sobie ładnie poustawiać. Niekoniecznie siedząc na nim, ale też, żeby po prostu z ziemi patrzeć z boku, jak koń idzie. A my możemy działać wodzą, jakbyśmy po prostu na nim siedzieli. I to w ogóle, co najlepsze jeszcze w pasikoniku, jest taki pas dostępny za zad. Zobaczcie, pas za zad, który można przypiąć do pasa do lonżowania. To jest taki patent, który jestem w stanie zaakceptować, chyba jako jedyny patent stosowany u koni. Bo, bo no raczej nie wpływa jakoś bardzo na sylwetkę, tylko bardziej konia zachęca do tego, żeby podstawił zad. W Hamadzie założyłam o głowie Wilbera i się śmieję właśnie, że oni niby mają inny pysk, a niby ten sam. Zobaczcie, jak ładnie.
Hakamada! Dlaczego na mnie? Fu! Patrzcie, jak ładnie głowę schyla. Jak czanki idą w tą stronę. O, jak na potylicę to działa. Więc to jest naprawdę mega ogłowie dla Haki. Ona strasznie lubi w tym ogłowiu chodzić. Weber! Ja już przestaję tego dziada. O, teraz to już se możesz, Haki. Tam mnie nie ma. Żeby to tak luzem było. Bo to raczej taki pas to w kłusie się najczęściej stosuje. Na dziesięć piętnaście minut, a potem koń się ściąga, żeby też za bardzo się nie przyzwyczaił koń do tego. Ja się na razie zastanawiam, jak to odplątać. To jest dobre pytanie. szesnaście metrów ma. O, teraz idealnie słońce się zaszło. Tak jakby było cały czas, to jest idealnie. Bo ta lonża jest tu połączona na środku, nie? Ta. O kurde, a to ciekawe. W takim razie <laughs> tego nie przełożę. Co jest grane? Bo ja tutaj mam te za, za wąskie są te sprzączki. No jedynie tu opcja, no ale tutaj to... Dobra, przełóżmy tak, bo nie ma innej opcji, więc z tej strony zależy, na którą będę ją lonżować, więc na razie powiedzmy, że to jest bok. Tu sobie zrobimy tak, że będzie przejście tu. Można też za zad dać, ale za zad to potem. Tu jest jedna wodza i tutaj damy drugą. Czy ja po prostu pas do lonżowania mam taki, że nie przejdzie. I musimy dać pozycję trochę niższą. Ja nie zrobiłam? Poprzekładałam te wodze wszystko, a ona kantar ma założony. Nie no. I muszę teraz odpiąć ten kantar w ten sposób. Tutaj u góry, żeby to zdjąć. Nie no, hit. Kurde, na hakamorę to jeszcze żeśmy nie próbowali, bo na wędzidle haki miała podwójną lonżę. W sumie chyba tylko na wędzidle, ewentualnie jeszcze na kantarze. Ale powiem wam, że to jest całkiem inna bajka niż tak po prostu na pojedynczej lonży. Super koń, brawo! O właśnie, tak jak masz pyszczek teraz, to jest super. Idealnie, koniu, bardzo ładnie. No cudownie koń zaczął kłus. Teraz założymy jej ten pas i zobaczymy, jak Hakamada zareaguje na to, bo jestem mega ciekawa. No miała już kilka razy za zad zakładany ten pas. Pierwsze kroki z pasem za zad i zobaczcie, jak ona zad podstawia. I to jest właśnie taka podświadomość, tak trochę koniu przypomina, że ma zad ten pas. I dzięki czemu bardziej po prostu angażuje mięśnie zadu, pleców. O, zobaczcie, jak się teraz rozciąga ładnie. Super koń! Hop. Dobry, super. Zaczęła ładnie kłus, po czym dała głowę do góry. Tak, dobry koń. Tak, szukaj, szukaj tego, szukaj. Szukaj, tak, dobrze. Tu już trochę za nisko koń ma tą głowę. O, jak przemy-, przemieliła, widzicie to?
Albo odpuściła napięcie jakieś w ciele. Wow. No tak to haki jeszcze nie miała. Super koń! Dobry! Mimo tego, że idzie po mniejszym kole, to naprawdę fajnie jej to wychodzi. Dobrze. O, super, o! Daję troszkę takim do góry, do góry. O, właśnie, super, super! Dobry. Tak właśnie koń ma chodzić. Świetnie, podziękujemy. Pięknie teraz koń chodzi. Jak ładnie się koń ustawia. Super. No nie, no jestem w szoku ogólnie, fajnie. Tak, super koń. Dawaj, dawaj. Próbuj. Próbuj, szukaj, szukaj, szukaj. Jakie... O, tak jest najlepiej. Super. Tak już nie. Tak, super. Tak, super. Tak, super. Dobry. Tak, super, dobry. O, właśnie, super koń. Super. Tak, dobrze. No pięknie teraz. Pięknie, pięknie. I galopik z tego, pięknie, dobrze. Hop, dobry. Tak jest, i luźniutko. I zadzik, i zadzik. Do góry, do góry, hop. Do góry. Ale nie głowę do góry. <laughs> Teraz dobrze zrobiła. Dobrze. Super. O, kłus z galopu to jest coś pięknego. Najpiękniejsze właśnie. Wtedy tak pięknie chodzi. Tak, super. Galop. Dobrze. Tak, dobry. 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 Prr, prr, prr. Kus. Kus. Dobrze. O, ale żeś nogę dała do góry. No pięknie, haki. Nie no, ty tak chodzisz, że jestem w szoku, nie? I luźniutko już masz, i luźniutko, no. Tak, i już rozciągaj się teraz. Tak. I zadzik, i zadzik pilnuję. Pięknie, hakamada. Nie no, niesamowicie to jest po prostu niesamowite, jak ten koń chodzi. I prr, prr. Pięknie. No i dziękujemy. Dobra. Dziękujemy. Pięknie. Gdzie, a tu, no. Dobrze, proszę cię bardzo. No zobacz, jak tu jej nie kochać, no. Ten koń sam cię całuje. O, zobacz. I ona jeszcze tu tak robi, że ona ci tylko chrapami dotyka, nie? Smaj.